Na tym się kończy. Jest. Telefon dostałem, właśnie minęła. Tak, a tutaj no to mówię, każdy, że mamy masę, to wiesz, to jesteśmy. W zeszłym roku oni też przyjechali, To od razu na początku powiedzieć, żeby potem nikt nie miał pretensji, że, że wiesz, jest to powiedziane, jedziemy na własną odpowiedzialność. A jak chcecie grupę,
Przestali nie bierze.
No jeśli ja się podejmę, ja wezmę odpowiedzialność, jeśli jest w stanie coś przypomnieć, to ja mokry, mokry.
Pomocy. Chcemy uwieńczyć to modlitwą jeszcze, pańską modlitwą, którą sam Jezus Chrystus ustanowił. Ojcze, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Dziękujemy księdzu kanonikowi. W imieniu Koła Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej w Iłży.
Polskie Stronnictwo Strzeleckie, Komenda Naczelna Warszawa i Statut. Promotor Burmistrz Pan Andrzej.
Pan sekretarz pan Grzegorz Kopciał, pan przewodniczący Zbigniew Gołąb. Przewodniczący Rady pan Józef Piotrowicz. Koło Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Inspektora Starachowice. Skarżysko. Delegatura Nadleśnictwa Warchole, inżynier nadzoru Włodzimierz Leśniczy oraz leśnik Leśnictwa Kruk Cezary Myszka. Delegacji Rzeczpospolitej.
Oczy sztandarowe baczność, prezenty.
Medycynę, ja robił rolnictwo, ale mnie, proszę pana, później aresztowali. Odsiedziałem pięć i pół roku, a on za ten czas medycynę. Ale osiemnaście lat jest w ziemi, choć był chłop większy ode mnie i niewypracowany.
Ale to...
A ja o piątej wstawałem, o dwunastej szedłem spać i, no.
A, no i tak, no i tak samo, tak samo. Ja do dzisiaj.
I wybudowałem, a teraz wnuczka jedna studia skończyła, pracuje w Warszawie.
A panowie walczyli tutaj?
Tak, tak.
Walczyliście tutaj?
Tak.
Tu? A z kim walczyliście?
I, i
Z ruskimi czy z Niemcami?
No, no, no ja tu ruskich nie...
sami przyjacielem tak by byśmy walczyli.
Ta, ruskich tu nie było. Ty, tylko z armii Własowa w czterdziestym czwartym roku, co były, to tam dzisiaj na tych uroczystościach wspomnieli o, o Dębowym Polu. To na Dębowym Polu to było na drugi dzień po zbombardowaniu przez ruskich starej wsi i dwa końce wsi się spaliło. Ludzie powyjeżdżali. No i wtedy w nocy wyjechał, nad ranem rozwidniało się, wyjechał podjazd siedem osób kawalerii, to byłem świadkiem, a partyzanci siedzieli, kilku partyzantów w kopkach żyta na polu lub wąskim. No i te jechali prosto, otworzyli ogień, dwóch ubili, trzeci od razu wpadł, e, ich obaj, a później trzeci w drodze i od tego zaczęła się obława. I, i wtedy to i, i
I ile osób tu walczyło?
Siedem, siedem, sześćset pięćdziesiąt prawdopodobnie było, ale du,
sześćset pięćdziesiąt partyzantów było, tak?
ta,
tak, ale dużo bez broni było.
no.
No ale zdobyli trochę broni na Niemcach, nie? Czy nie, nie, nie bardzo.
A no to zdobywa, to wszystka broń była zdobywana na Niemczech.
Zdobyliśmy, bo dlatego jedni, jedni którzy, którzy zginęli, to broń dali.
Czyli rozumiem, że byliście gotowi w tym czasie rękoma ich utłuc, nawet gołymi.
Ta,
Tyle taka nienawiść była do naszych obecnych przyjaciół Niemców.
no, ta.
Bo dzisiaj to są nasi przyjaciele ponoć.
No dziś, no, no to zależy od czasów, od polityki.
Ponoć tak mówią.
Zależy.
A moglibyście się panowie przedstawić?
Bąk Zbigniew Sienna.
Jan, Jan, Jan Dygas z Gadki.
dwudziesty siódmy rocznik.
Jan Dygas z Gadki, tak jest.
Gadki.
A który rocznik można wiedzieć?
Pseudonim dwudziesty siódmy styczeń.
Który? A, to jesteście rocznikiem kolegami.
Z jednego roku. Ta.
Z jednego poboru.
Ta. Ta.
Może rozda, nie?
Babcie były siostry, tak?
No nie wezmę cię na rączkę, też jestem zmęczona.
Tak, tak, tak.
A gdzie tam te dziewczyny moje ze mną szły? Ja to tylko
A ten gość był weterynarzem w Mircu.
Ta grochówka? A to wypije się, nie? Jesteśmy w lesie pod miejscowością Koszary, to jest koło Iłży, tak?
Ja bym powiedział, że to jest Piotrowe Pole.
Piotrowe Pole, aha, ale to jest koło Iłży, żeby...
Tak jest ujęte. Tak koiłży.
Tak, jeżeli mógłby pan przybliżyć nam, co tutaj się dzieje, to takie...
W chwili obecnej jest to po prostu rocznica, rocznica wielkiej po prostu bitwy o nierównych, o nierównych po prostu siłach, gdzie tutaj, że tu Kielecczyzna, Kielecczyzna to była po prostu wielka, nie tylko w czasie drugiej wojny światowej, ale nawet przy powstaniu styczniowym, czy w trakcie zaborów i tym podobnie.
W chwili obecnej, tak, tak.
Tu były wielcy ludzie, patrioci, Langiewicz, inni, druga wojna, Szary Heda, Piwnik, Ponury. I ci ludzie walczyli jak tylko potrafili o tą wolną i niepodległą Polskę. Mówiąc szczerze, była, krótko trzeba powiedzieć, bez... Biedna była armia, biedna armia. Oddział ten pułk, pierwszy pułk iłżecki, wstyd o tym mówić, miał tylko jedną łopatę na wyposażenie. Jak e, dowódca Tomasik Potok pojechał po zrzut uzbrojenia pod Ćmielów, pod Ciepielów. W tym czasie wcześniej zostali wzięci gubernator taki z Radomia, namiestnik Franka ze Starachowic, wzięci zostali po prostu do niewoli. I ten pułk, który był w trakcie organizacji, liczył, różnie, różne statystyki podają, pięćset, sześćset osób. Dowódca wyjechał po zrzut uzbrojenia, po przyjęcie, bo samoloty latały po prostu z Włoch.
I z Anglii. W tym czasie Wehrmacht w sile około dziesięciu do dwunastu tysięcy ludzi obtoczył ten pułk. No i cóż, no była jedna wielka po prostu masakra. Tyle ludzi zginęło. To, co zginęło, to zginęło. Tłukli moździerzami, że odłamki fruwały tylko i tym podobnie. Ludzie kopali, wystarczy poczytać wspomnień. Kopali po prostu ręcznie, żeby się okopać. No bo nie mieli okop. No i to był dramat, była tragedia. Zginęło.
Czyli Niemcy dokonali tutaj jatki.
Tak, była jatka, ale żeby <clears throat> mówić na temat spraw militarnych, to trzeba dojść do meritum sprawy. Jaka nasza była siła? Nasza siła to był patriotyzm, serce do walki. Z czym mogliśmy startować do Niemców? Jak nasz budżet, nasz budżet, to co opisuje Sławomir Rajski, dowódca wojsk lotniczych, który wydał książkę w czterdziestym siódmym roku w Brukseli i podaje, że budżet wojskowy Polski był pięćdziesięciokrotnie niższy od budżetu niemieckiego.
Ale tego...
No to o czym my będziemy mówić?
No właśnie y, nasi alianci w ramach pomocy odmówili nam y, udzielenia kredytu y, pod koniec lat trzydziestych, żebyśmy się nie dozbroili, żeby nie drażnić Hitlera. Czy to prawda?
A więc tak, historię to kształtują. Kto jest przy władzy, ten kształtuje historię. Prawda? Zgadzamy się?
A dzisiaj kto kształtuje historię?
Historię...
Dzisiaj?
A więc ja nie jestem zwolennikiem, jeśli tylko jest jedna godzina historii w tygodniu, to o czym my będziemy mówić? O patriotyzmie będziemy mówić?
Czyli ktoś, ktoś próbuje nas pozbawić tożsamości narodowej.
Oczywiście, oczywiście, nie ulega wątpliwości. Przykro mówić, ale jest taka rzeczywistość. No.